Rozmawialiśmy, że jak najbardziej obsługa może wejść, tak? Czyli że tam powiedzmy osoby sprzątające i tak dalej.
No dobrze, no to obsługa, no to mamy obsługę, no prawnicy wchodzą.
No ale, ale, ale pro, proszę pana, przepraszam.
Tak?
Czy widzi pan nielogiczność tego, jeśli pan dopuszcza nagle, że może wejść prawnik? Najpierw może wejść właściciel, potem może wejść prawnik, potem może wejść obsługa. Jakiś think tank podejmuje decyzję, że ktoś może wejść, ktoś nie może. Nie widzi pan tu jakiejś nielogiczności?
Pamięta pan Misia? Pamięta pan Misia, jak tam zatrzymywali te, jak tam cwaniak, lepszy cwaniak, ksiądza.
Pani, żebyśmy nie wpuszczali też prawnika, jeżeli chce na przykład się pan właściciel skonsultować, no
Nie, no ale widzi pan, że po prostu to jest nielogiczność, bo policja jest wykorzystywana w
Brak.
staramy się,
celach, w których nie powinna po prostu brać udziału, prawda?
Otóż
Widzi pan to?
staramy się też, że tak powiem, też wyjść państwu naprzeciw, że jeżeli
Czy widzi pan to?
Nie no, nie no, pan jest doskonałym, pan jest doskonałym negocjatorem.
prawnik chce, że tak powiem, właściciel się skonsultować z prawnikiem, to my naprawdę staramy się wyjść państwu naprzeciw.
Nie no, pan jest doskonałym negocjatorem,
Nie
fakt jest
doskonałym.
zaostrzać sytuacji.
taki, że stoicie na rozdrożu i w końcu zacznijcie podejmować logiczne decyzje, które nie wpuszczą was w maliny, bo wykonujecie dzisiaj rozkazy polityczne, dobrze o tym wiecie i radzę zejść z tej drogi, albo może obrać dobrą drogę, słuszną, po obywatelsku.
To ja powtórzę jeszcze raz. Proszę złożyć zawiadomienie, tak.
Ale no, oczywiście, że to zrobimy.
Proszę złożyć zażalenie nasze czynności jak najbardziej, oczywiście.
No oczywiście, że to zrobimy.
Jak najbardziej.
Szkoda tylko, że to...
Wie pan, dlaczego rozmawiamy tutaj?
Ale no,
Wie pan, dlaczego rozmawiamy? Bo policja ma prawo odmówić wykonania bezprawnych ro- rozkazów. I, I o tym jest tutaj mowa, wie pan? Bo to jest po prostu, tak jak tutaj mówią panowie, jest to po prostu działanie polityczne, nie ma nic wspólnego z zagrożeniem epidemicznym, nie ma nic wspólnego ze zdrowym rozsądkiem, nie ma nic wspólnego z zabezpieczeniem zdrowia i z przeciwdziałaniem popełnieniu przestępstwa. Jest to działanie czysto polityczne, mające na celu ludzi zastraszyć, zniechęcić i zniewolić. I dlatego z panami rozmawiamy, bo panowie mają prawo odmówić wykonania bezprawnych rozkazów, a wykonanie decyzji sanepidu należy do organów egzekucji w administracji, a nie do policji, bo policja ma ważniejsze sprawy do, do yy, załatwienia, bo jest tyle przestępstw, które przez to są niewykrywane. Przemoc domowa, zwykłe pospolite przestępstwa i różne inne. A panowie tutaj stoicie, bo ktoś wydał polityczny rozkaz.
policjanci codziennie biorą udział w setkach, setkach
I tyle mam do powiedzenia w tej sprawie. Dziękuję.
Wczoraj, wczoraj
interwencji, pomagając, ratując, służąc i
Ale tutaj
interweniowaliście przy
chroniąc.
panowie marzną bez sensu. Bez sensu.
Tutaj też wykonujemy czynności.
I tracicie pieniądze podatników bez sensu. Bez sensu.
No jeszcze, jeszcze uważam, że popełniacie przestępstwo, no to, ale to się oceni sąd, to będzie to prokurator to oceni, no to szkoda, znaczy oceni to negatywnie, to niestety, ale też to będzie związane z waszą służbową odpowiedzialnością. Kompletny nonsens, kompletny.
A możemy jeszcze dodać oczywiście, że zostały policzone radiowozy i busy policyjne tutaj w okolicy i ile ich jest? dwadzieścia dwa pojazdy, czy dwadzieścia trzy pojazdy, które przyjechały zabezpieczać nas, przestępców, bandytów.
dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy. Pusty.
Tak nie powiedział, absolutnie.
Ale to jakie siły na kogo się wysyła w takim wypadku?
To jeśli tak nie
Wie pan co, nie wiem jakie
Wie pan,
ma, to
siły, naprawdę nie
panie
po co tu
jestem.
Dariuszu.
robicie? Co tu robicie, jeśli nie jesteśmy przestępcami w tym
No właśnie.
Zabezpieczamy miejsce.
momencie?
No trochę się tak czuję, trochę się tak czuję, wie pan.
Nie, absolutnie nikt tak nie powiedział. No proszę,
Ale to po co tu
Ale nie
nie.
stoicie?
bądźcie hipokrytami, no.
Bo zachowujecie się jak dzieci we mgle w tym momencie. Słuchacie jakiegoś gangu Olsena dosłownie.
Czuję trochę opresję i aparat opresyjny.
Izabelo, coś?
Nie, no widzieliśmy tutaj, obserwujemy to już od dwóch tygodni, tak? To, że państwo tutaj stoicie, powoduje, niepo, nie, eskaluje niepotrzebnie napięcie. Przychodzą ludzie, którzy obrażają też panów niepotrzebnie zupełnie. To jest zupełnie niepotrzebne. Ja myślę, że nikt z panów tutaj nie lubi być obrażany. A my chcemy mieć możliwość wykonywania wszystkiego zgodnie z prawem. Zgodnie z prawem. I jeśli policja zaczyna słuchać rozkazów, które chyba panu też się wydają nielogiczne, to każdy z nas jest wolnym człowiekiem i są przepisy, które umożliwiają podjęcie mądrych decyzji. I tak jak jeszcze już tutaj kiedyś powiedziałam, bo piękne słowa powiedziała moja koleżanka. Przepisy się zmieniają, władza się zmienia, a twarz ma się jedną i wstyd pozostaje.
Brawo.
Policja niestety musi je wykonywać.
To nie są przepisy, działacie poza prawem. Kompletnie, kompletnie poza prawem. Szkoda. Szkoda. W środę, w środę w prokuraturze ląduje zawiadomienie. Miłego wieczoru. Arek, musi, Arek, musisz zostać. Cześć. Proszę, tutaj, tu znowu panowie. Tam ludzie mieszkają, gazujecie ich. Gazujecie ich. Ludzie mieszkają tutaj. Dieslem, no, to się nie da. To samo, no smród. Leżą tam, zajrzyj do środka, Sylwek, zobacz. Zajrzyj do środka, pan tu w internecie, tutaj też. Wszystko, wszystko, wszystko na, na, na biegu jałowym, zobaczcie. Śmierdzi tu, ledwo wytrzymać. Jak ktoś ma jakiś miernik do mierzenia spalin, to niech tu przyjedzie na, na Ruską we Wrocławiu. Jest tu po prostu jedna wielka spalina. Ten komin, gdzie jesteśmy, możesz pokazać w górze. Tam, na, tam jak ktoś mieszka, to ma normy spalin przekroczone dziesięciokrotnie dzięki panom policjantom. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wozów tutaj tylko, w samej okolicy, wszystkie na włączonym silniku. Siódmy włączony, ósmy włączony, dziewiąty wjechał, chyba też nie wyłączy silnika. No i tak widzicie, pracuje policja we Wrocławiu. Ściga tych groźnych przestępców.
Paweł, ale powiedz... Tu ludzie mieszkają! Tu ludzie mieszkają! Tu ludzie mieszkają, tu nie da się wytrzymać, tu spali...
Widział pan, że przed chwilą podjechałem?
Ale to w na koledzy, kurczę, no po prostu wszystkie są samochody na włączonym silniku.
Tak?
Wiesz, ktoś tu tutaj mieszka, to to są normy spalin przekroczone dwudziestokrotnie.
Ale widział pan, że wjeżdżałem?
No widziałem, no i włączy pan teraz, nie?
Miłego wieczoru.
No wszystkiego dobrego, ale macie robotę, nie? Przestępców ścigacie, kurde.
Taka praca.
Taka praca, no. <laughs> Okej. No mili ludzie.